Siema. Dostałem sporo zapytań o porównanie kart kryptowalutowych, jakie aktualnie są na rynku. Jakiś czas temu, nie chcę skłamać, chyba pierwsze było Crypto.com, które wypuściło swoją kartę kryptowalutową. Jeżeli się mylę, poprawcie mnie. No i Crypto.com wypuściło taką kartę kryptowalutową, można było tam stakeować ich natywny token CRO. Im więcej miało się tego CRO, tym większe były te nagrody. Można było odbierać cashback za opłaty, dawali Netflixa, Spotify. No naprawdę tam nagrody lepsze niż na gwiazdkę. Niestety te warunki ostatnio mocno się zmieniły w rynku niedźwiedzia. Wcześniej to naprawdę były super warunki. Dlatego teraz przejdziemy i sprawdzimy, jak wyglądają warunki na różnych kartach krypto na początku 2023 roku. Ale zanim omówimy sobie poszczególne warunki, sprawdzimy w ogóle, o co chodzi z tą kartą kryptowalutową. Czyli sprawdźmy, jak wygląda to zazwyczaj. Łukasz jest głodny, chce sobie kupić bułkę w Żabce. Idzie do Żabki, wyciąga swoją kartę Visa czy tam Mastercard i płaci. Płaci za nią złoty 20. No, możecie się wywrócić, ale faktycznie tyle potrafi kosztować bułka. Ja utknąłem na cenach rzędu 30 groszy, no ale inflacja. Więc tak wygląda to metodą tradycyjną. Łukasz wydał złoty 20 za bułkę, no i przyszło, poszło. Możemy zrobić to inaczej. Łukasz zamiast zwykłej karty debetowej do swojego rachunku bankowego wyciągnie kartę kryptowalutową i zapłaci 26 centów eurów, czyli złoty 20. Używając karty na przykład Binance dostaniemy cashback od razu do swojego portfela przypisanego do karty krypto. Czyli wydaliśmy tyle samo, ale dostaliśmy zwrocik. Why not? Tutaj szczegółowa na przykład transakcja. Łukasz kupił bułkę, złoty 20, kosztowało to 26 eurocentów. Transakcja wykonana w 27 stycznia. Możemy sobie tutaj podejrzeć wszystkie dane transakcji, ile było BNB w tym czasie warte, jaki był cashback przyznany za tą operację. Możemy też sobie porównać, jaki tutaj spread nam Binance narzucił, więc wszystkie dane, nie będę tutaj wymyślał jakiejś teoretycznej transakcji. Taką transakcję ja zrobiłem, bo często używam karty kryptowalutowej. No, żeby tutaj nie być gołosłownym, jak wyglądają poziomy cashbacka w zależności od tego, jak wygląda Twoje średnie saldo BNB miesięcznie. Czyli tam co jakiś czas robią Ci snapshota Twojego konta na Binance i podliczają, ile trzymałeś przez ostatni miesiąc BNB. Ja mam niecałe tutaj 5 BNB, więc łapię się na drugi poziom karty Binance. Daje mi to stawkę cashbacku 2% i miesięczny limit 100 euro. I tak bym trzymał BNB, i tak bym trzymał BNB. Kupiłem je w dobrej cenie, nawet zastanawiam się, czy tutaj nie dorzucić do dziesiątki, ale ostatnio sporo tych kryptowalut dokupuję, więc tu już brak funduszy, ale jeżeli by się dało, to chętnie bym doładował się do dziesiątki. Waluta BNB jest mega stabilna, dużo osób trzymają właśnie tak na kontach, więc rzadko zdarzają się jakieś obsuwy, wręcz przeciwnie, tych obsów jest bardzo mało i raczej BNB bardzo, bardzo mocno trzyma swoją wartość, więc ja jestem tutaj zadowolony z tej inwestycji. No, tak jak mówię, wolałbym już wejść tutaj w te 10 BNB. Aktualnie tam mamy około, aha, tu mamy przy transakcji kosztowało BNB 277, teraz już tam mamy około 320, jak nagrywam ten film, więc naprawdę dobrze się zachowuje. A jak zrobimy jeszcze tutaj wzrost do ATH, myślę, że spokojnie przebijemy, bo ten ekosystem sieci Binance Smart Chain działa naprawdę super. Dobra, tu się trochę zafiksowałem na Binance, ale miało być ogólnie o kartach krypto. Dobra, to teraz pojedziemy z kilkoma wykluczeniami. Rezygnuję z karty BlockFi. BlockFi ma duże problemy, chyba nawet ocierają się o bankructwo, podobnie jak Celsius, więc nie będę tutaj nawet jej recenzował. Moim zdaniem gra nie warta świeczki, może wyjdą na swoje, może nie. Moim zdaniem nie warto nawet rozmawiać o niej. Drugą kartą jest, o której nie chcę rozmawiać, jest Gemini. Gemini też ma problemy, cały ich program Earn, czyli Ktoś zostawiał im na stejkowanie swoje krypto. Oni sami się tym nie zajmowali, tylko dawali to innej firmie. Ta firma wszystko to przewaliła i teraz duże problemy są z tymi funduszami z programu Earn na giełdzie Gemini, więc też tutaj trochę to śmierdzi. Nie będę polecał ani recenzował karty Gemini. Dobra, no to mamy ranking kart krypto w lutym 2023. Sprawdziłem około 7 kart krypto. No nie trzeba tutaj dużo gadać, że najbardziej jednak podoba mi się karta Binance. No Binance jest największą giełdą kryptowalut, dlatego za to bezpieczeństwo dostało dziewiątkę. Cashback, nawet jeżeli mamy naprawdę mało, to dają tą 1/10, a można tutaj się rozbujać do ósemki. Fajna karta, ładna, podoba mi się. Największy minus karty Binance, którą ja mam, to że nie mogę sobie jej podpiąć pod mój wallet na iOSie. Z tego co wiem, można to zrobić na Androidach, ale jak ktoś używa iPhone'a, to nie może sobie podpiąć karty do portfela Apple. No więc albo płacę kartą jako fizyczną kartą. Karta była darmowa, za używanie jej nie płaci się, nie pobierają żadnych opłat, więc ogólnie polecam i ja używam osobiście tej karty. Z minusów no mi mocno przeszkadza to, że nie mogę jej podpiąć pod swój portfel. Często są konkursy, jakieś dodatkowe bonusy. Za pierwszy zakup teraz ostatnio było plus 6% cashbacku, czyli jak ja miałem te dwa, to doliczało mi się szóstkę, czyli miałem 8% cashbacku za swój pierwszy zakup w miesiącu. I tak co miesiąc, pyk, pyk, pyk. Czyli nawet nie musiałem być w tej najwyższej randze, a i tak dostawałem 0,8%. Później mamy Crypto.com. Crypto.com, tą kartę też mam i to była moja pierwsza karta krypto. <clears throat> I pierwsze ich warunki, które oni mieli na swojej karcie krypto, naprawdę były genialne. Tak jak mówiłem, to rozbój w biały dzień. Cashback był ogromny, Netflix, Spotify, super akcja. Fajne mieli designy, bo niektóre karty były metalowe, te niższej rangi były plastikowe. No ale jesteśmy w bear markecie, więc te warunki mocno zmieniali, zmieniali i teraz no są takie, powiedziałbym, na czwórkę.
Więc za bezpieczeństwo dajemy im ósemkę, bo jest to największa na równi z Coinbase'em giełda amerykańska. <clears throat> Duży marketing, sporo kasy wpompowali. Matt Damon ich tam reklamował, więc no, wydają się być stabilną organizacją. Warunki są umiarkowane, więc overall daję im siódemkę. Podobnie oceniłem Coinbase'a. Coinbase nawet przy najniższym progu daje ten 1% cashbacku, Crypto.com nie daje, daje 0, więc też oceniłem sumarycznie Coinbase'a na siódemkę. Nexo jest troszkę tak pomiędzy Coinbase'em, Crypto.com a Gemini, Celsiusem i tak dalej i BlockFi, więc też za bezpieczeństwo tutaj obniżyłem im to. Cashback mają słaby, bo maksymalnie 2% i to w zależności od kryptowalut może być 1, 0, 1 albo 2, więc bieda. Design, no ładna karta, spoko, ale no overall daję im tylko piąteczkę. Ciekawą propozycją jest propozycja giełdy Unbanked. Dosyć nowy twór, cashback dosyć wysoki, między 0 a 6,38. Bardzo ładna karta. Overall dałbym im ósemkę i chyba sobie też to założę, sprawdzę ich. Blockbank. Blockbank to jest też giełda scentralizowana z siedzibą na Litwie, a drugą siedzibę bodajże mają w Kanadzie albo gdzieś w Stanach, ale no firma matka to jest Litwa. Mała organizacja, też mają swój token, można tam sobie stakeować. Wtedy za staking dostajemy nagrody. Nie udało mi się znaleźć informacji o cashbacku, więc dlatego tylko trójka, bo mała organizacja, bo brak cashbacku, ale może warto się nią zainteresować, bo skoro są mali, to może urosną i faktycznie token wzrośnie i pojawi się na nich hype. Jako taka ciekawostka bardziej bym wrzucił. I ostatnia propozycja to karta Litecoin. Litecoin jako organizacja, tym zarządza pan Charlie Lee, który w ogóle wystartował z kryptowalutą Litecoina. On był jednym z pierwszych z pierwszych inicjatorów używania, popularyzatorów Bitcoina wraz z braćmi Winklevoss i tak dalej, więc on się dorobił na Bitcoinie, później tam były pewne sprzeczki, on był przeciw regulacjom na kryptowalutach od samego początku i wtedy wpadł na pomysł założenia Litecoina jako kryptowaluty anonimowej i nie takiej uregulowanej. No ale widzę, że troszkę zmienił tutaj zdanie i umożliwił używanie karty kryptowalutowej. Płaci się nią za pomocą Litecoina. Są dwie wersje, jedna jako Mastercard, jedna jako Visa. A tutaj są w rubrykach nieprzypadkowo obok siebie Unbanked i Litecoin, bo te karty Litecoina są podpięte pod konto Unbanked Anyway. Trudno mi to ocenić, bo wydają się być bezpieczną organizacją. Karta naprawdę jest chyba jedna z ładniejszych, jakie można sobie tutaj wyobrazić. No ale czy wygląd to wszystkim znaczy? Raczej nie. Cashbacku ciężko się doszukać, czy jakikolwiek jest. Więc overall daje duży znak zapytania, bardziej jako ciekawostka. Może w następnych rankingach będzie sobie można sprawdzić, jak się to rozwinęło. Ta karta Litecoin to jest naprawdę nowość, nie wiem, bodajże tam od tego miesiąca jest może od dwóch, więc to naprawdę rusza. Można dostać ją w Polsce, nie ma problemu, więc kto chce, niech sprawdzi. W opisie filmu wrzucę linki do wszystkich tych kart, żeby nie było tutaj, że sobie te informacje wymyśliłem, to wszystko posprawdzałem, trochę czasu mnie to kosztowało. Mam nadzieję, że się Wam podobało i do następnego. Cześć.